Mam dzisiaj tą wielką przyjemność i honor powitać Państwa bardzo serdecznie na konferencji Youth to Business Forum. Celem naszego dzisiejszego spotkania jest stworzenie platformy do wymiany doświadczeń, do dialogu między studentami, światem biznesu, przedstawicielami świata nauki.
Po co tu jesteśmy i co robimy, jakie jest nasze credo, jaka jest nasza misja. Przede wszystkim wierzymy w to, że jesteśmy tutaj w celu zaspokajania potrzeb naszych klientów.
Lidl kojarzy Wam się pewnie wszystkim ze sklepami. Nic dziwnego, bo to jest nasza wizytówka. Natomiast Lidl to nie tylko sklepy.
To jest, jak mówię, prezentacja dotycząca grupy kapitałowej Vox, która składa się z kilku takich istotnych części. Pierwszą z nich to biznes, czyli wszystkie firmy. Druga część tej grupy to edukacja i trzecia to jest no-profit, czyli działania mające na celu wspieranie różnych, zwłaszcza kulturalnych aktywności.
Bardzo się cieszymy, że możemy po pierwsze wyjść do Państwa, podzielić się z Państwem naszą wiedzą, ale też pewnie na końcu, na pewno, zaprosić Państwa do współpracy z nami i o tym będziemy mówić.
Podczas najbliższych dwóch dni będziecie mieli Państwo możliwość skorzystania z oferowanych przez nas warsztatów w zakresie doradztwa podatkowego.
Nasza firma oferuje co roku bardzo szeroki program praktyk, no i później również pracy, ofert pracy dla, dla Państwa, tak? Dla studentów, studentów ostatnich lat studiów.
To, że jesteście tutaj w tej przestrzeni, e, e, sprawia, że z mojej perspektywy już jesteście wygrani. Wykazujecie się aktywnością. A z punktu widzenia rynku pracy, z punktu widzenia pracodawców, ta aktywność i dynamika jest niezwykle ważna, niezwykle potrzebna.
Potencjalni pracodawcy, co zresztą potwierdzali moi przedmówcy, nie tyle patrzą na, na Państwa średnią z nawet tych wiodących przedmiotów, co patrzą na to, czy Państwo wykazywaliście się do tej pory zaangażowaniem i zainteresowaniem w rozwijaniu swoich faktycznych pasji.
Na początku warto popracować nad pewnością siebie, ponieważ wtedy mamy odwagę do tego, żeby podejmować decyzje na temat biznesu, które nam pasują. Większość ludzi boi się układać swoje życie tak, jak chce, ponieważ jest nauczona, przyzwyczajona do tego, że jest pewna jedna wytyczona ścieżka i nie można jej zmieniać.
Opowiem Wam teraz o tym, jak pracuję, bo to ma bezpośredni związek z tym, jak e, bardzo możliwe dla Was e, stworzy się koncept na to, jak funkcjonować w firmie, jaką wartość wnieść do firmy.
Bo większość ludzi w ogóle nie ma pojęcia, nie ma pojęcia, czego chce od życia. Ponieważ tak jest załadowana informacjami, ogląda telewizję, Facebooki, wszystko po prostu natłok informacji do głowy, że nawet nie słyszą siebie. Jeżeli ty nie słyszysz siebie, to wywal, zrób sobie detoks informacyjny na piętnaście dni, wywal telewizor, komputer, telefon, pojedź gdzieś, zrób sobie przerwę, usiądź na tyłku I słuchaj.
Rozpoczynamy pracę od e, użytkownika, czyli analizujemy potrzeby przyszłego użytkownika naszych mebli, szukamy wiedzy na ten temat, jak on funkcjonuje, często go podglądamy. Tu trzeba bardzo uważać, badania potrzeb klienta nigdy nie dają informacji wprost, trzeba umieć je w sposób kreatywny interpretować, tworząc y, ideę nowego projektu.
W tej chwili w Polsce jest około między sześćset a osiemset tysięcy osób pracuje w zawodzie związanych właśnie z rachunkowością, z finansami. Też statystyki pokazują, że w sumie w dwa tysiące dwunastym roku było dwa razy więcej ofert pracy na tym rynku niż w roku dwa tysiące dziesiątym, co pokazuje, że to rzeczywiście jest ogromny rynek i możliwości zatrudnienia są bardzo duże.
No i kilka słów o programach organizowanych dla Państwa. Przede wszystkim program World of Audit jest skierowany do studentów zainteresowanych tematyką finansów, tematyką audytu. Polega, jest to taki program szkoleń prowadzonych przez profesjonalistów przez kilka tygodni, trzy godziny dziennie. Zapraszamy serdecznie.
Teraz oferta specjalnie dla Was. Praktyki i staże to jest coś, czym ostatnio bardzo się specjalizujemy. Nasz sztandarowy produkt, międzynarodowy program praktyk. Dwuletni program skoncentrowany na rozwoju i przede wszystkim inwestowaniu z naszej strony w młodych, fajnych ludzi.
Zachęcam Was również do tego, żebyście dzisiaj podczas wszelkich, wszelkich, wszystkich wykładów, które będziecie mieli, traktowali każdy kawałek wiedzy, który tutaj się pojawi, każdy kawałek wiedzy, jako taki, który może się przyczynić do tego, że Wy kiedyś osiągniecie wielki sukces. Życzę Wam powodzenia. Dzięki.